Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kanału Wirus Wiary. Zanim zaczniemy, chciałbym przeprosić za mokre włosy, ale postanowiłem, że dzisiaj będę miał mokre włosy. Po drugie, chciałbym Wam powiedzieć jeszcze coś naprawdę zajebistego. Jak spojrzycie sobie na dół pod film, zobaczycie taki zajebisty czerwony przycisk. On ma taką mega magiczną moc, że jak go przyciśniecie, to wówczas będziecie powiadomiani automatycznie o wszystkich nowych materiałach, które będą pojawiały się na tym kanale. Mówię zupełnie serio. Dzisiejszy odcinek utrzymany będzie w nieco innym niż dotychczas tonie. Będzie bardziej przypominał pierwsze materiały z tego kanału, jak na przykład ten lub ten, z dwóch względów. Po pierwsze, zachęcił mnie do tego Elliot, który pod poprzednim moim filmem dodał komentarz, w którym dość słusznie zauważył, że taka, taka, takie filmy w charak- o, o charakterze satyrycznym, wyśmiewające koncepty biblijne i teistyczne i takie trochę naśmiewanie się z teistów, no pff, nie zawsze działa na korzyść. W sensie mówiłem na początku tego kanału, że chcę, żeby to był kanał odrobinę również, odrobinę, ale odrobinę również edukacyjny, w związku z czym postanowiłem nagrać materiał, który będzie bardziej rzeczowy, mniej w nim, w nim będzie humoru, mniej będzie śmiania się z teistów ogólnie, a więcej takiej merytorycznej treści. Ale nim do niej przejdziemy, jeszcze drugi powód, dla którego zdecydowałem się nagrać ten materiał właśnie teraz. Niedawno odbyłem rozmowę z pewną osobą, która postawiła następującą tezę. Uznała ona, że moje filmy są idiotyczne, a przez to cała moja praca na, film, na, na YouTubie jest e, idiotyczna, ponieważ moje filmy koncentrują się na wyśmiewaniu wiary, jako wierzenia w coś, czego prawdziwości nie da się wykazać. A przecież wiara z definicji jest wierzeniem w coś, czego nie da się udowodnić. Bo to skoro ona, wiara z definicji jest wierzeniem bezpodstawnym, no to robisz głupio, krytykując ją za to, że nie ma podstaw. Pozornie ta logika ma sens, ale jeżeli głębiej się nad tym zastanowić, chociaż troszeczkę, to, to, to nie ma sensu. Nie, ani nie miała w początku. W ogóle nie rozumiem tego, tego rodzaju myślenia, tego toku rozumowania. Wiara, ta osoba przyznała, że jest to wierzenie w coś, na co nie ma żadnych dobrych podstaw, aby uznać obiekt danego wierzenia za prawdę. To ma nie być warte krytyki? Seriously, to jest dobra podstawa do tego, by się z takich wierzeń śmiać. Widzisz, mówiąc, że wiara jest wierzeniem w coś, czego nie da się udowodnić, zrównałaś właśnie wiarę w Boga na przykład z wiarą w to, że na Marsie istnieją magiczne kucyki pony, które cię stworzyły notabene.
I ja jestem przeciwko kucykom pony, ponieważ ja pochodzę z innej planety, na której mówią nam, że kucyki pony to, to diabły i szatany i dlatego ja cię teraz zabiję. Idąc twoim tokiem rozumowania, nie powinienem, zachowałbym się idiotycznie, gdybym skrytykował wierzenia tego gościa, tej, oso- tej hipotetycznej osoby, no bo cóż, to jest jego wiara, a wiarę przecież nie powinno się krytykować, bo wiara z definicji jest wierzeniem w coś, co nieudowodnione. To ma nie być warte krytyki? Domyślam się, że sama śmiałabyś się z osoby wierzącej w kucyki na Marsie. Myślę, że zwalniasz Boga z tego, że z bycia równie idiotyczną tezą, dlatego że wydaje ci się, że wiara w Boga jest jakościowo czymś inna niż wiara w jakieś tam durne postaci bajkowe na planecie jakiejś naszej, w naszym Układzie Słonecznym. Różne jakościowo są te dwie istoty, ale tylko pod względem historii, populum, czyli ilu, ile ludzi wierzy w to, a ile ludzi wierzy przecież, że tam są kucyki. Problem w tym, że na poziomie logiki mamy identyczną ilość podstaw do uznania za prawdę. I tu, i tu. De facto dochodzimy do tego, że to są dwa twierdzenia o identycznie silnych podstawach, czyli żadnych. Stąd już blisko do tego, bym wyjaśnił, czym zajmiemy się podczas, podczas tego materiału. Materiał będzie rzeczowy i będzie on krytyką argumentu proteistycznego, którego autorem poniekąd jest William Lane Craig. I tu jeszcze mała rzecz do tej osoby, z którą rozmawiałem wcześniej. Ona powiedziała, że, powtarzam się, ale powiedziała, że wiara z definicji jest nieudowadnialna. Że no brawo, odkryłeś Amerykę na tym swoim durnym kanale, tak, nie da się udowodnić istnienia Boga. Otóż okazuje się, że istnieje cała dziedzina nauki zwana teologią i apologetyką, która właśnie stara się nam wmówić i stara się udowodnić, że Boga można jak najbardziej udowodnić, używając rozumu, racjonalnego myślenia i tak dalej. Więc twoja teza, że wiara z definicji jest wierzeniem, którego nie da się udowodnić, nie da się wykazać, że ma dobre podstawy, jest, ja myślę, że jest słuszna, ale większość oczytanych, inteligentnych teistów, którzy zajmują się problemem na poziomie naukowym, się z tobą nie zgadza. W związku z czym może zmienię twój pogląd na wiarę jako teizm, czyli wiarę w Boga, na podstawie krytyki logicznej, rzeczowej analizy e, i ogólnie analizy krytycznej jednego właśnie z argumentów proteistycznych autorstwa Williama Lane'a Craiga. William Lane Craig jest bardzo znaną osobistością w galerii apologetów. Jest zarówno ceniony za wykłady, jakie wygłasza, i jest znany z YouTube'a, w sensie ma, jest tam, można tam znaleźć masę materiałów w których stawia różne, bardzo interesujące dowody za istnieniem Boga, argumentując je z pozycji filozofii, ale nie tylko. Próbuje on używać tego, co mówi nam współczesna fizyka i, i dopasowywać twierdzenia współczesnej fizyki do swoich twierdzeń o charakterze filozoficznym, co moim zdaniem skromnym jest z góry nietrafione.
Nie zabijają. Nie zabijają. Walczą miłością. Walczą miłością. Duchową amunicją. Duchową amunicją. Oj, oj, oj. Oj.
Na początku filmu jest sporo szajsu o takim charakterze, powiedziałbym, właśnie filozoficznym. Na przykład William Lane Craig podkreśla, że tak naprawdę nieskończoność nie ma sensu. W sensie, no, współczesna nauka mówi, że nasz wszechświat miał swój początek. Możemy nawet oszacować, kiedy dokładnie to miało miejsce. Natomiast co było przed Wielkim Wybuchem, choć to też jest tak zwane tricky pytanie, czyli podchwytliwe pytanie, ponieważ zgodnie z dzisiejszą nauką, dzisiejszymi teoriami naukowymi, w momencie Wielkiego Wybuchu powstał również czas. A chciałbym nadmienić, że istnienie jako pojęcie jest nierozerwalnie związane z czasem. Nic nie może istnieć bez czasu, bo istnienie wymaga czasu. Jeśli więc nawet istnieje Bóg, jest on w jakiejś transcendentnej formie ponad naszym wszechświatem, za nim, nad nim, ciężko mi tutaj powiedzieć, to jeżeli on istnieje, to musi dotyczyć go jakiś czas, niekoniecznie ziemski, ale jakiś czas musi go dotyczyć. To jest ciekawe i moim zdaniem obala taką hipotezę właśnie transcendentnego Boga, który jest poza czasem, dlatego może wiecznie istnieć. Właśnie to istnieć pojawia się zawsze w tym zdaniu. No, ale zawsze jest ten oczywiście argument a, absolutny, który kończy wszelką dyskusję, bo Bóg jest niepojęty, jakbyście jeszcze nie wiedzieli. I próby dochodzenia do Niego, próby udowadniania Go nie mają sensu, bo Bóg jest z definicji niepojęty. Czyli przeczymy wszystkiemu, co do tej pory twierdziliśmy, w sensie teiści. Jednak uznają w ostatniej chwili, że masz rację, faktycznie no, mamy problem z tym istnieniem, ale ty po prostu nie rozumiesz Boga, bo nikt go nie może zrozumieć, no bo to, bo to, bo, bo to Bóg, więc po prostu wiesz, nie myśl, nie zastanawiaj się, nie racjonalizuj, nie zastanawiaj się, nie myśl, blablabla, po prostu wiesz. No ale William Lane Craig na szczęście do takich teistów nie należy. Chociaż należy. W wielu debatach pod koniec, kiedy już brakuje mu argumentów, wyjeżdża z czymś w tym rodzaju. No ale ja tu gadu gadu miałem puszczać, więc puszczam ten film. Będę oczywiście go pauzował i odnosił się do konkretnych fragmentów. Zapraszam do oglądania.
On collision with the most successful ontological commitment in the history of science, namely the metaphysical principle that out of nothing So, nothing comes.
Out of nothing, nothing comes. Do tego potem się odniosę.
So, why does the universe exist instead of just nothing? Where did it come from? There must have been a cause which brought the universe into being. We can summarize the argument thus far as follows. Premise one, whatever begins to exist has a cause.
Stop. Wszystko, co zaczęło istnieć, ma swoją przyczynę. Bardzo niebezpieczna teza. Łoch, nawet nie wiem, kogo cytować, bo to jest tak skomplikowana fizyka, że, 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 że no, wątpię, czy jakikolwiek student mógłby w tym nam pomóc. Myślę, że trzeba by mieć dużą wiedzę i sięgnąć do bardzo, bardzo elitarnych dzieł, aby to pojąć. I oczywiście nie wiemy tego do końca, nauka do końca tego nie wie, nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi. Ale to nie jest tak, że wszystko musi mieć swoją przyczynę. Po pierwsze, wszechświat wcale nie musiał zaistnieć. Może być wieczny. I nie mówię tu o naszym wszechświecie, bo jak już mówiłem wcześniej, jego początek możemy określić, ale pomijając problem czasu, który miałby się narodzić w momencie powstania naszego wszechświata, wcześniej mogło być milion innych wszechświatów lub zupełnie inna fizycznie rzeczywistość. Tego po prostu nie wiemy jeszcze. Jeszcze! I na pewno hipoteza Boga nie ułatwia zrozumienia tego, bo doszliśmy już tak blisko wyjaśnienia tego wszystkiego, a, a, ateiści siedzą w argumentach, które mają po sto pięćdziesiąt lat. Oczywiście jest tak zwany Bóg Luke. Odsyłam Was do tego materiału mojego autorstwa, w którym tłumaczę, czym polega Bóg Luke, lub precyzyjnie się wyrażając, na czym polega błąd odwołania się do Boga Luke. Ale wróćmy do argumentu. Fluktuacje kwantowe na przykład, obecnie obserwy-, op-, możliwe do zaobserwowania, wydają się nie mieć żadnej przyczyny. No, w próżni pojawiają się cząstki bez żadnej przyczyny. Czyżby one w ogóle nie miały przyczyny? Ale zostańmy w tej bańce. Whatever begins to exist has a cause. Niezademonstrowane założenie. Nie udowodniłeś, panie Williamie Lane Craigu, że tak w istocie jest. To by wymagało wiel-, wielu lat pracy I wielu bardzo wielkich umysłów, żeby to pokazać. Współcześnie nie wiemy. Nie wiemy, czy wszystko musiało zaistnieć, czy coś mogło istnieć odwiecznie oraz czy wszystko musi mieć swoją przyczynę. W tym momencie więc argument traci moc orzekania o rzeczywistości. Chcę, abyście byli tego świadomi. W tym momencie zamykamy się w takiej bańce z napisem jeśli. Czyli jeśli pierwsze założenie tego argumentu, czyli cokolwiek powstaje, powstało, musiało mieć swoją przyczynę, to wówczas możemy mówić dalej o argumencie, zastanawiać się nad jego dalszymi implik- implikacjami. Ale musicie zdawać sobie sprawę, że operujemy tutaj na słowie jeśli. Jeśli pierwsze założenie jest prawidłowe, możemy iść dalej. Tyle, że jeśli nie znaczy nic. Jeśli to jest niezademonstrowane założenie. Więc w tym momencie argument już sam jest taki o trochę podejrzany. Ale zobaczmy, jak brzmi punkt drugi.
Two, the universe began to exist. Three, therefore, the universe has a cause. Given the truth of the two
The universe began to exist i konkluzja w punkcie trzecim. Therefore the universe has a cause. Czyli wszechświat powstał, miał swój początek, dlatego wszechświat miał swą przyczynę. Jak już omawialiśmy wcześniej, to wcale nie jest udowodnione, to wcale nie jest uargumentowane. Cały fi- ten filozoficzny bełkot Williama Lane'a Craiga z początku filmu kończy się po prostu na założeniu jeśli, bo cała filozofia to jest jeśli. Także, <clears throat> także podkreślę to jeszcze raz. Nie wiemy, czy wszechświat zaczął istnieć, czy istniał odwiecznie. Wszechświat jako całość, nie jako ten nasz konkretny. Polecam zapoznać się z hipotezą wieloświatów. I punkt trzeci, therefore the universe has a cause. Punkt trzeci jest prawdziwy tylko wówczas, jeśli punkt pierwszy jest prawdziwy. A jak sobie już powiedzieliśmy, punkt pierwszy opiera się na założeniu jeśli. A teraz chwilę jeszcze o logice. Jeśli nawet dotarlibyśmy do konkluzji, do której zmierza doktor William Lane Craig i musielibyśmy faktycznie uznać, że wszechświat miał początek, niezademonstrowane założenie, miał swoją przyczynę, niezademonstrowane założenie, na poziomie kwantowym rzeczy prawdopodobnie mogą dziać się bez przyczyny, to jedyna konkluzja, jaką możemy na tej podstawie wysunąć, to wszechświat miał przyczynę.
Koniec! Pragnę uprzejmie zaznaczyć, że doktor William Lane Craig jest apologetą chrześcijańskim. To znaczy uważa on, że ten argument wskazuje na istnienie Stwórcy o pewnych cechach, takich na przykład jak intencjonalność. A ten argument konkretny w żaden sposób do tej konkluzji nie prowadzi. Jest to błąd logiczny non sequitur, czyli jedno nie wynika z drugiego. Pomijając już fakt, że nawet gdyby wykazać, że ta przyczyna powstania wszechświata musiała być osobowa, to znowu mielibyśmy znowu kolejny poziom, a wszystko powyżej, czyli stwierdzenie, że w takim razie to Bóg Jahwe, byłoby kolejnym błędem non sequitur, czyli jedno nie wynika z drugiego. Z tego, że ustaliliśmy hipotetycznie, że musiała istnieć przyczyna powstania wszechświata, a nie zrobiliśmy tego, z tego, że dowiedliśmy, że ta przyczyna musiała być osobowa, no nie, niezbyt nie udowodniliśmy, nie możemy przeskoczyć do wniosku, że był to Jahwe, Jezus, Mahomet, Krishna, Zeus, Odyn, Thor, Mombo albo właśnie kucyki z Marsa albo z Saturna. Moim zdaniem to nie działa. Ten argument kosmologiczny Kalam nie działa. Po prostu nie. Ponieważ opiera się na niezademonstrowanym założeniu e, i w bardzo perfidny sposób korzysta z pomocy e, naszego przyjaciela Boga Luk, tak? Nauka nie jest przekonana jeszcze, jaka była przyczyna wszechrzeczy, czy była ta w ogóle, czy, czy była w ogóle jakakolwiek przyczyna. Nie wiemy jeszcze do końca, o co chodzi z tymi fluktuacjami kwantowymi, ale wszystko, co wiemy, wiemy, że zmierza do tego, że nauka wkrótce i fizyka, zaawansowana fizyka będzie mogła wytłumaczyć te, działanie tego świata. Tymczasem ten argument opiera się na założeniach, które można by, można by było już zrobić w średniowieczu, bo, bo ten argument nie zawiera żadnych naukowych podstaw. Nie, tam, nie ma tam krzty udowadniania je, swoich założeń z pozycji nauki. A ten argument jest oparty na nauce, tak naprawdę, chociaż wydaje się, że na filozofii. To brzmi zagmatwanie. Ale to fakt, jeśli wszystko musiało zaistnieć, no to musiał zaistnieć też wszechświat, tak? Wszechrzecz. Jeśli wszystko musiało zaistnieć. Fizyka obecnie nam mówi, że tak wcale nie musi być. Rozumiecie? Dlatego to, że ten argument bierze to już za pewnik, jest błędem. Błędem faktycznym.
Nie tylko logicznym, faktycznym. Trochę się nagadałem. <clears throat> Wiem, że średnio, e, średnio merytorycznie, no ale cóż, nie jestem ekspertem. Ja jestem po prostu odbiorcą e, treści, które można znaleźć w internecie, każdy się może z nimi zapoznać. I widziałem obie strony. Widziałem krytykę tego argumentu dokonaną przez Impactora z Filmwebu, widziałem krytykę tego argumentu z ust Davida Silvermana, który jest doskonałym dyskutantem i, i doskonale rozumie fizykę. Widziałem krytykę tego argumentu z pozycji Richarda Dawkinsa, Christophera Hitchensa, czy właśnie autorytetu fizycznego, czyli Lawrence'a Kraussa. Więc nie dajcie się nabrać na to bzdurne założenie, które ten argument uznaje za pewnik, że wszystko musiało zaistnieć. Chciałbym na zakończenie tylko krótko um, opowiedzieć, że następny materiał będzie recenzją filmu e, propagandowego, filmu mającego propagować teizm. Bóg nie umarł. Okropny film. Wojownicy Pana nie zabijają. Oni walczą miłością, duchową amunicją.
Wojownicy Pana, wojownicy Pana nie zabijają, nie zabijają. Oni walczą miłością, walczą miłością, duchową amunicją, duchową amunicją. Wojownicy Pana, wojownicy Pana nie zabijają, nie zabijają. Oni walczą miłością, walczą miłością.